Ścięło mi kierownicę i tak o. O tak o.
O kurna! Siema. Właśnie jestem na Joyride w Kluszkowcach. Jest to festiwal i dzieje się, dzieje. Więc z tej strony Jonasz i zapraszam was na vloga z JoyRide Festiwal w Kluszkowcach w 2023 roku. Lecimy momentum. David, lecimy na DH. Jak każdy wie, lecimy na DH. Ojejku, moje włoski. Prowadzę. Oj, mam całe gogle.
Gogle?
Ale sobie wybrałem. Stałem na to, że się wyglebał.
Halo?
Gdzie ty jesteś?
Wywaliłem się.
<laughs>
Ale człowieku, kurwa. Tak potężnie, że mi urwało linkę.
Co ty gadasz?
No, nie mam przerzutek chyba albo hamulca, nie wiem, co to jest.
Jedziesz?
Poczekaj na mnie chwilę, gdzie ty jesteś?
No ja jestem przed takim śmiesznym zjazdem.
Dobra, to poczekaj chwilę, spróbuję przyjechać do ciebie.
Spoko, dawaj.
No.
No to tak jak mówiłem, gleba była.
O kurwa. Ale mnie podcięło na prędkości.
Jak ty to zrobiłeś?
Patrz, nie mam przedniego hamulca.
Nie masz. Jak ty to zrobiłeś?
Ja pierdolę. O człowieku, ja myślałem przez chwilę, że już w niebie jestem.
A <laughs> jak ty to zrobiłeś?
Znaczy nie wiem, czy bym był w niebie.
Jak ty to zrobiłeś?
O ja ale se przeszorowałem po kasku gdzieś.
Powiesz mi, jak to zrobiłeś?
Ty no jadę tą kolejną i było mokro.
No.
Ścięło mi kierownicę i tak o. O tak o. Nie, ścięło mnie i na bok.
A.
Dobrze, że kamień nie było, bo już bym był połamany. O ja pierdolę.
Co, jedziemy w dół?
Aj kurczę!
O kurna! O.
Cyk, backflip od razu, ajajajajaj, niestety nie odjechany, ale na pewno się uda, brawo Jonasz. I pierwszy backflip, ajajajajaj, Jonasz, no prawie. W następnej próbie się uda, nie stresuj się, jeszcze jest dużo czasu. I ciach, bardzo ładnie tym razem odjechany, bardzo ładnie, brawa dla Jonasza. I front flip bez rowera, <laughs> brawa dla Jonasza.
Doleciałem, o kurna!